I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam w PEPCO. Jak widzicie, pojawiło się nawet dużo nowości. Zaraz oczywiście Wam wszystko pokażę. Tutaj bardzo ładne tacki za 17 zł. Są to tacki materiałowe i dostępne są dwa kolory, kremowy i szary. Ten szary bardzo ładny. Ogromnie mi się podoba. Za chwileczkę oczywiście pokażę Wam coś jeszcze. Fajne na owoce na przykład, na biżuterię też jak się odkłada. Bardzo fajnie to wygląda. I tutaj mamy za 10 zł taki koszyk, jak widzicie, z jednym uchem. Podejrzewam, że jest to taka ala doniczka na przykład do zawieszenia na ścianie albo na przykład na jakieś inne rzeczy. Można trzymać w tych pojemnikach na przykład pędzle, jakieś takie wyższe kosmetyki. Tutaj mamy takie pudełka na jakieś drobiazgi i jak widzicie, są dwie wielkości. Tutaj akurat mam w kolorze szarym, ten mniejszy 10 zł, natomiast ten większy 12. Obydwa bardzo fajne. Tutaj mamy jeszcze jeden kolor, taki kremik z elementem skórzanym. I oglądam właśnie teraz dywany. Są to dywany chyba nawet z obowiązującej gazetki w stylu boho. Bardzo fajnie wyglądają. Tutaj mamy jeszcze taki dywanik w kolorze szarym. Cena 40 zł. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy troszeczkę tańszy i to nawet dosyć dużo tańszy, bo za 20 zł. I jak widzicie, pojawiły się dywaniki futrzane. Cena 30 zł. Z tego co pamiętam, to te, które kiedyś były, też tyle samo kosztowały, a zdaje mi się, że ten jest zdecydowanie większy. Ale może też dlatego, że taki szał na te dywany już po prostu dawno minął. I może dlatego też taka niższa cena, bo powiem Wam, że wydaje mi się, że ten dywan jest znacznie większy.
Tylko w kolorze szarym. I tutaj pojawiły się nowe zasłony. Bardzo ładnie wyglądają. Cena 60 zł za sztukę. No powiem Wam, że cena zdaje mi się, że troszeczkę za wysoka jak na PEPCO, ale zasłona naprawdę wygląda przepięknie. I tutaj wyżej mamy tą, którą Wam chyba ostatnio nawet pokazywałam. I firaneczka, bardzo ładna, od razu mi wpadła w oko, za 80 zł. Tu akurat mamy pakowane po dwie sztuki. No piękna. Świeczka. Świeczka kosztuje 15 zł. I tutaj mamy świeczkę w kolorze czarnym. 7 i 10 zł, taka większa.
Never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
I tutaj oglądam sobie kubeczki. Jak widzicie, jest jeszcze dostępny ten z ostatniej kolekcji za 12 zł. Został tylko jeden. Bardzo szybko się sprzedały. Jeżeli chodzi o kubki, to powiem Wam, że nic nowego nie widzę. 8 zł, taki nakrapiany. Tutaj mamy z psiakami 5 zł. Mam bardzo podobny z kotami. Po prostu mój ulubiony. 5 zł taki kubeczek. I tutaj mamy w kwiatuszki również 5 zł. Ten jest bardzo ładny, taka sama cena. Dostępne są jeszcze niebieskie. I taki z kotkiem dla dzieci. Cena 6 zł. Z takich mniejszych są jeszcze takie ze smokami za 4 zł. Tutaj mamy taki, również 4 zł. I ta sowa mi się ogromnie podoba. Taka sama cena. 12 zł. Zobaczcie, jaki przepiękny koń. Jakby tylko były białe, to nawet bym się nie zastanawiała. 25 zł. <laughs> Jest to wazon.
25 zł kosztuje konewka. Są dostępne tylko w kolorze czarnym, przynajmniej u mnie. Natomiast jeżeli szukacie innych kolorów, to w Action tam chyba były czarne i z tego co pamiętam w kolorze złota. I zobaczcie na te przepiękne trawy. Tutaj oglądam za 7 zł wazony przezroczyste i 40 zł kosztuje taka paproć. 40 zł, bardzo wysokie trawy, po prostu przepiękne. Podobne mogliście zobaczyć w Kiku. I tutaj obok doniczki metalowe, wysokie, czarne, cena 40 zł. I tutaj mamy jeszcze takie doniczki, taki zestaw trzech doniczek za 130 zł. 60 zł taka roślinka. 25 zł szkatułki. Przepiękne koce na żółty. Tutaj mamy cenę 120 zł. Fajnie to wygląda. Tutaj obok mamy kolor musztardowy. Jest to oczywiście koc 80 zł. I pod kolor mamy zasłony za 60 zł. Tutaj oglądam firanki 80 i niebieskie granatowe koce 30. 30 zł kosztuje również taka tacka obrotowa. Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Szkło 12 zł i ręczniki. Bardzo fajne, takie dosyć grube i jak widzieliście, cena naprawdę bardzo niska. Tutaj mamy granat i jeszcze taki kolor niebieski. 30 zł. Poszewka w kolorze granatowym. Tutaj jeszcze mamy taką również za 12 zł.
Widzę, że coraz więcej pojawia się ładnych poszewek. 15 zł. I tutaj mamy za 45 zł lampiony. 50 zł kosztuje natomiast taki lampion. I 35 zł taka dekoracja.
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Przepiękne narzuty po 100 zł. I tutaj jestem już na dziale damskim. Zobaczymy sobie, co jest ciekawego. Zaczniemy dzisiaj od piżamek, od koszul. Tutaj mamy w takie serduszka 20 zł. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Tutaj mamy piżamkę w tygrysy i cena tej piżamki to 35 zł. 20 zł natomiast kosztuje taka koszula nocna i 20 zł w kolorze niebieskim. 20 zł w takie liście. Powiem Wam, że te koszule PEPCO są wcale niedrogie. Tutaj mamy taki sweterek, piękny, biały sweterek z takimi wycinanymi serduszkami. Cena 35 zł. Myślę, że cena jest naprawdę niska, bo sweterek wygląda naprawdę przepięknie. I tutaj mamy za 40 zł spodnie, taki a la jeans. Natomiast te, które Wam pokazywałam ostatnio, zdecydowanie fajniejsze. Dzisiaj już ich niestety nie widzę. Koszulka 15 zł. I tutaj za 25 zł mamy bardzo ładną bluzeczkę w kolorze brązowym. 20 zł kosztuje sukienka. Też bardzo fajnie wygląda.
I tutaj mamy za 25 zł, bardzo ładna koszulka. Jest to nowość, jak widzicie, z myszką Miki. Bardzo ładny kolor tego różu. Tutaj mamy kolejną bluzeczkę w kolorze szarym. Tutaj mamy akurat motyw kwiatowy. I już sobie zaraz zobaczymy, ile ta koszulka kosztuje. Tutaj widzę, jest cena 20 zł. Koszulki do 3XL. Także duże rozmiary. Taka prosta, fajna koszuleczka. Jestem, kochani, już na dziale dziecięcym. Zobaczymy sobie, czy coś pojawiło się nowego. Tutaj widzę już z długim rękawem, z Batmanem, taka bluzeczka, 17 zł. Tutaj mamy za 15 zł jeszcze z krótkim rękawkiem dla chłopca i tutaj też mamy koszulkę dla chłopca. I już sobie patrzymy cenę 15 zł. 40 zł prześliczna kurteczka dla dziewczynki w gwiazdki. Tutaj mamy za 10 zł taką bluzeczkę z krótkim rękawkiem. Jeszcze 8 zł. I tutaj mamy również 8 zł.
I pojawiły się już rzeczy do szkoły. Naprawdę bardzo duży wybór. Z tego co pamiętam, w tamtym roku to chyba dla Was nagrywałam filmik dopiero chyba w sierpniu. No jest w każdym razie koniec lipca, ale chyba w tamtym roku były zdecydowanie później takie rzeczy. Tutaj mamy cenę 20 zł, farbki 3 zł, pędzelki kupimy już za 4 zł. I tutaj mamy farby do malowania palcami. Tutaj mamy 6 sztuk i zaraz sprawdzimy cenę. Takie farbki kosztują 20 zł. Także naprawdę bardzo fajna cena. Kolejne pędzelki 5 zł. Tutaj mamy też farby w takim większym opakowaniu. 12 sztuk, tak, 12 kolorów i cena za takie pudełko to 10 zł. Największy wybór jest teraz, także jeżeli szukacie po prostu czegoś już do szkoły, to warto zajrzeć, bo wiadomo, że później te rzeczy będą już przebrane. Jeżeli chodzi o artykuły szkolne, to bardzo duży wybór też jest w sklepie Auchan. Ostatnio byłam i nawet mnie to zaskoczyło, bo na półkach po prostu mnóstwo rzeczy do szkoły. Bardzo fajny wybór też jest w Tedim, chociaż w Tedim cenowo troszeczkę wychodzi drożej, natomiast też bardzo fajne i mazaki, i kredki, i różne długopisy o różnych kształtach. Tutaj mamy cenę 15 zł. Kredki od razu z temperówką. Nie wiem, jak się u Was mówi. U mnie to się zawsze mówi o strugaczka. Wiem, że temperówka ma w różnych rejonach Polski różne nazwy. Długopisy 5 zł. Tutaj mamy też 5 zł. Z Bika. Tutaj mamy z takim misiem 5 zł. Natomiast jeżeli chodzi o ten z Bika, 10 zł. Taki długopis. Gumki do ścierania, kalkulator za 10 zł. Tutaj mamy korektory. Taki w buteleczce kosztuje 10 zł. Są zszywacze, tutaj mamy karteczki. 12 zł kosztuje taki zestaw. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko. Jeżeli chcecie więcej artykułów szkolnych w kolejnym filmie, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że jak będę po niedzieli jeszcze w jednym PEPCO, takim większym, to znajdę więcej nowości, a jak znajdę, to na pewno Wam pokażę. I kochani, ja się już powolutku żegnam. Oczywiście zapraszam osoby nowe do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również na moje inne filmy z innych sklepów. Zapraszam na vlogi. Zapraszam do zostawienia po sobie jakiegokolwiek śladu, bo naprawdę w ten sposób mi pomagacie w rozwoju po prostu kanału. Także ja, kochani, żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!